No hej, z tej strony Pani Gajowa, a dzisiaj spróbujemy y, jeszcze w kuchni coś załatwić, bo pamiętam, że widziałam, że tam coś stało koło piecyka, a nie zauważyłam tego przy nagrywaniu, tylko przy cięciu. Kurde, wyjście stąd to jest jak wyprawa do dżungli. Wstawaj, wstawaj. A, idź sobie gdzie indziej. Dziękuję. Chodź. Chodź, lecimy. Chodź, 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 chodź. O właśnie, o tego dziada mi chodziło. Cześć. Nikt nie lata tak wysoko jak ty. Jestem ciekawa. Okej. Okay. Koleś ma pewnie coś zafiksowane w główce. Wierzę, oczywiście, że wierzę, nie? Tak. <laughs> Dobra, będziesz moim funflem? A, bo tutaj mogę wyjść. To jest wyjście dla psa. Patrzcie, jak ja wiele rzeczy przegapiłam. O matko bosko, co, co, co to ma być?
The horror. The horror. The horror.
Ta gra jest straszna. To i mnie zagryzł. Czy ja mam coś? Mam piłkę. No dalej, rzuć mu ją. No. Mogę tu? No zagryzł mnie. O, jeszcze raz. <laughs> Ja myślałam, że się na mnie rzuci. Biedny, no. A tutaj jest jakieś zdjęcie. Wiem, że tam coś... No dobra, mam nadzieję, że wrócimy. Co, co tutaj... O właśnie. U. Co to robi? <laughs> Chodź tu.
No dobra, a ty mi w czymś pomożesz? Ej, a co jest z tym piecykiem? Nie, nie słyszałam. Dobra, i coś mi pisaliście, co tutaj jest? Okej, okay. Że... Że jak tutaj pójdę i w tym pokoiku była ta historyjka. Mm. Nie, to misiu. Tu. Nie? Dobra, to idziemy. Nie wiem, czy to był ten pokoik? Nie. Ej, a, a tu? No i? Coś, czegoś brakuje jeszcze. Dobra, głowy brakuje, nie? Ej, czekaj! A to jest klucz od tego? Nie. Dobra, idziemy. Jakby tą kość dobrze dopasowałam. Aczkolwiek to nie to. Musimy się przedostać tu. Tam po drodze do nas strzelali, więc tam nie <laughs> idziemy. Hmm. Co tak długo to się ładuje? Momentami trochę przegina. Pogadasz ze mną? E, tak. To miło, że siebie kochasz. Super. E, ale czekajcie, tu była ta historyjka i jak ona tam szła? A tutaj mamy coś na kluczyk, czekajcie. Nie? No dobra. Czyli, że najpierw był na swetrze, potem był na sukience, potem na garniturze, a potem wpadł do kominka. No i nie wiem, dobra. Sweter, ładny ciuszek, garnitur, czyli najpierw był tu, potem był tu, potem był tu, a potem był tu. Tak! Mieliście rację. Co to jest? <gasps> Łe, to jest głowa psa. Dobra, idziemy. Znaczy tego robota psa, bo tam ten pies miał dwie głowy i to było creepne. O, a tu co zaszło? Dzień dobry. Okej, dzień dobry. Okej, ale... A ja soczek mogę zabrać, czy coś? Nie, i tyle. Zabawki pojawiają się znikąd. Nie tu. Nie, dobrze tu.
Pamiętam, że jak była młodsza, to była, był teledysk Janet Jackson, gdzie ona miała właśnie takiego psa i w ogóle to było takie super, hiper. I ja zawsze chciałam, a, a, a teraz stwierdzam, że tak bez sensu.
Find somebody whose heart is true and best of all, you're naughty, naughty, naughty for me.
Okej, mamy, mamy kwiatki, ale co my z tymi kwiatkami? No ładnie pachną, ale co nam to daje? Nie mam pojęcia, do czego mogę wykorzystać lawendę. Chodź, spróbujemy gdzieś tu. A tutaj są kredki, nie? Aha, jest puste pudełko. No może te kredki można gdzieś znaleźć. Nie wiem, tu jest biedronka, tutaj jest ten. O, tutaj są, jest kreda, ale nie. Tu jest domino, ale też nie. No dobra, to wychodzimy, bo tutaj nic nie ma. Spróbujemy pójść dalej, najwyżej nas znowu zastrzelą. No zastrzeli nas, a jak mu damy kwiatki? Nie. <laughs> Misiek! No i zastrzeli nas. Musimy coś na głowie mieć, żeby nas nie zastrzelił, więc idziemy w tą stronę. No nie może być naprawione, ale moglibyśmy to ubrać na łeb. Chodź. Chodź. Gdzie te kwiatki możemy dać? Był gdzieś jakiś wazon albo coś stary? No nie, nie słyszałam, ale... Aha, dobra. A chcesz kwiatki? Okej. Popróbujemy też na innych, ale to za chwilę. Wyjdźmy jeszcze na dwór. No nic tu chyba więcej nie ma. Możemy tam pójść? Nie. Dobra, to zawracamy. Powiem wam, że prim przy tym to jest kurde prosta. No oprócz yy, Dajki, ale, <laughs> ale poza tym no jest dość prosta, nie? Czekajcie, a ta lawenda nam nie pomoże? Przy tym króliku, co tu... Nie! Tu chodź. Aha, dobra. Że w razie czego muszę padać na ryj, chodź. Cegła, no dobrze, że cegła, ale chodź tu. Moż. Ej! Trafiłam! Uuu, to są creepne rzeczy. No tak nie do końca. Dobra, co mi dasz? <laughs> Nie chcę. Ble.
Koleś jest na skraju agonii i jakby was to brzydziło, se przewincie, nie? Czy coś. No i co? Wzięłam i co miałam zrobić z tym?
A few moments later.
A, żeberko! A ja nie doczytałam i machałam tymi flaczkami. Okej. Bardzo mi, bardzo mi przykro, mój drogi. <laughs> Mi teraz smutno. Wywal to. Nie da się. Dobra, to wychodzimy. Tu, tu idziemy. Nie, tu się nic nie da. Ale może spróbujemy się włamać gdzieś. A! On mnie wystraszył ten łeb. Chodź tu. A włóż. Nie, nie da się. Chcesz? Okej. No zapewne nie chcę, nie? A mogę tym coś tu? Nie. No nie wiem, wydaje mi się, że to będzie do otwierania kłódek, bo czegoż by innego. O. Open the door. O! Oj, koniku, nie uciekaj. Znalazłam guziczek. Ale to był taki do zbierania guziczek. Taki zbierz ileś tam. No chodź, konik. Nie mogę znaleźć twojego misia. Będę dalej za nim sz-, będę dalej go szukał. A! Tak, bo to chyba jakiś, nie wiem, brat i, i dam go tacie. Powiem mu, żeby ci go oddał. Mam nadzieję, że to sprawi, że poczujesz się lepiej. Okej. No ale co my tutaj mamy? Co to jest? Wejdziemy tam? Co to jest? Uuu, gdzie myśmy pojechali? Czy, czy misio właśnie zginął znowuż? Czy może jednak przeżyjemy tą wycieczkę? Oj, jak tu ciemno. Misiek, mam, masz, y, światełko? Co to robi? Uhuhu! I to się robi coraz dziwniejsze. Co to tutaj leży i błyszczy? O, miło.
Okej. Nie mamy tutaj nic, co by pasowało, aczkolwiek no creepne są te rzeczy tu. Okej, dobra, no to idziemy. Okej. Wychodzimy stąd.
Going up.
Okej, wjechaliśmy do góry. Chodź. Um, a może się, się jeszcze tym psem, czy już nie? O. Jej. Fajnie. Dobra. Y, a, cześć kumpel. Czy chcemy być jego najlepszym przyjacielem? Ja się teraz boję. E, nie. Albo dobra, tak. Okej. Facet, a jak cię polejemy wodą, to się zamienisz w gremlina? Okej, ja nie wiem, co on mi tutaj... Jakieś bzdury mi tu opowiada. Okej. Ale jakby nic się nie dzieje? Nie wiem. Co, co byśmy chcieli ugotować? Nie mamy za bardzo co ugotować, chodź. O, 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 o! Dalej samolocie, no. No ale mógłbyś wylądować.
Dobra, nieważne. Niby lata, ale, ale tak nie bardzo, żeby go złapać, więc idziemy dalej. Nie tu, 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 tu. Ej, cofnij się, tam był guzik, którego wcześniej tu nie było. Dobra, idziemy na zewnątrz. Ten dziad tam stoi, ja się go teraz boję, wiecie? Dobra, chodź tu. Te oczka są creepne. No dobra, co my tutaj jeszcze możemy... O, tego tutaj przedtem chyba nie było. Czy było? Było. Nie? A tym? O, okej. Okej. No dobra, ale mamy jakieś zdjęcie. Dobra, mamy jeszcze jakiś klucz. Ja nie wiem do czego. To ja, Pani Gajowa montażystka. On jest do tej bramki dla dzieci. I teraz będę się zastanawiać, czy ja ją mogę zamknąć i po co. Czy on mnie zastrzeli nadal? Tak, on mnie zastrzeli. Czegoś wciąż mi brak. <laughs> Dobra, chodź, misiek. Ale z tym nic nie możemy zrobić, nie? A mamy nadal ten klucz. Chodź tu. A, chodź tu. A, może balon uda się przekuć? U. Nie wiem po co. O! Zaprosiłam moją całą klasę na y, imprezę. Tatuś powiedział, że wszyscy, którzy zostali zaproszeni, muszą przyjść. Zaprosiłam ciebie, więc musisz przyjść. Tatuś tak powiedział. Okej. Mamy coś jeszcze. Tu ten tatuś brzmi bardzo creepnie. Okej. No jest zamknięte. Nie mamy pilota. <laughs> Chodź tu. A nie, dobrze, tędy musi pójść.
<laughs> Nie chcę na to patrzeć. Chcesz lawendę? Idź stąd, mordo, nie? Spróbujemy jeszcze raz tu, ale wątpię. Dobra, idź sobie. Raczej nam nic z tego nie wyjdzie, ale możemy tu zajrzeć jeszcze raz. No dobra, bo tutaj z tą ciążą coś było, nie tak? Um, nie. No i ona mnie tu wysadzi, nie? No to się cofamy. Chodź tu. Nie, nie, nie chcę tam iść. Zgiń, przepadnij! No normalnie Toy Story, ale bardzo creepne Toy Story. A czy my tutaj coś możemy... Idź sobie stąd! Dziękuję. Dobra, chodź. Znajdujemy te kartki, ale one nic nam nie dają. Także nie wiem, nie wiem. Co my możemy ugotować? No na przykład tą głowę byśmy mogli. Ale ona tu raczej nie przylezie, nie? Także, także nie wiem, nie mam pomysłu już. Hmm, zobaczmy, może jeszcze raz wyjdziemy na dwór. No bo to tutaj cały czas lata. Ale nie mam czym tego zatrzymać nawet. O, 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 o! Kurde!
Tęsknię za mamusią. Tatuś także za nią tęskni. Yy, mówi, że widzi ją we mnie. Uuu, wygląda na samotnego i ja też czuję się samotna. Tak czy siak mam elektryczne oko. Kiedy wrócisz, będę miała ciebie też? Co? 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 No dobra, czyli przed samolotem trzeba było udawać, że się mdleje. No i było... Czekajcie! Czemu on miał takie czerwone coś teraz? A nie, to tylko jego odlatywał, to się tak mu porobiło. Dobra. Idziemy zobaczyć, bo za każdym razem jak coś tam mi się udaje robić, coś się zmienia w okolicy. Coś mi powiesz? Tak, tak, tak. Ciesz się. Nie możemy nic z tego wyciągnąć, panie. Nie? No dobra, popróbujemy na innych zabawkach inne różne rzeczy. Jak to plastikowy? No co ty? Chodź, idziemy tu. Idziemy tu. Mam tu dwie opcje. Aha, dobra. Bo nie wiedziałam właśnie, czy ktoś źle przetłumaczył. Nie, nie wiem, nie byłam pewna. Chodź. Nie, on nawet nie chce nic z tym robić. No to chodźmy. A poczekajcie. Jeszcze jedna rzecz. No okej, no co, co tutaj masz? Aha, czyli że mam przynieść coś okrągłego. Była piłka, nie? Ale ją wywaliłam. Ojej, no dlaczego to się tutaj zacięło teraz? Masz.
Dobra, chodź. Babo! Dobrze. Musimy przynieść coś w tych kształtach. Jak znajdę, to ci przyniosę. No ale dobra. Stajemy sobie przy tej windzie i w tym momencie zakończymy rozgrywkę, bo przecież kurczę, ile można, nie? Się kręcić w kółko, a ta muzyczka też czasami tutaj jest wkurzająca. Ale, ale gierkę przejdę, bo bardzo bym chciała, mam nadzieję, że nie będę się cały czas kręcić w kółko. Jeszcze tylko podejdźmy tu, tu się nic nie da, nie, to chodź misiek, wracaj. No to ten, zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcielibyście, no napisania pod tym i pod kolejnym filmem. Pa!